Tu Kapikabra. Zapraszam Was na oglądanie. Więc yy, je, ktoś zaproponował mi, żebym zagrała sobie w Roblox. No i na razie myślę, że jako pierwszy film nagram sobie Brookhaven. Więc ym, idziemy sobie, weźmiemy sobie jak może jakieś auto, może te. No i przez to i te auto, kolor biały. I pojedziemy sobie zrobić dom, pozwiedzamy, mogę wam pokazać nawet jakiś sekret, ale na razie to jako... I na razie nagram taki krótki film. No to więc jedziemy sobie do domu, do domu, do domu. No i będziemy w tym domu. Zobaczymy, jaki dom w ogóle wybierzemy. Okej. No to więc idziemy sobie wybrać dom. Jaki to może być dom? Yy, dobra, może taki. Jak coś, to możecie mnie dodawać. Ja przyjmę zaproszenia jako widzy. Jako, jak jesteście widzami. Dobra, więc dajemy. To idziemy bluzę. Nie założyłam, trudno. Okej. Tu jesteśmy sobie w domu. Oj. I może sobie go trochę udekorujemy. O jaju, nie wiedziałam, że jest jajo. Dobra, no to więc zrobimy sobie może takie różowe coś. Może w kuchni damy. Bo tu niż będzie już. Okej. Tu, tu, tu. No i tu. I tu. I tu. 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 I tu. Dobra. No to więc na razie mamy taki pokój. I może zrobimy sobie pokój na górze, na przykład możemy jakieś lampki pozostawiać. Tylko gdzie będę miała pokój? Może tu. Dobra, więc dajemy sobie może tą lampkę tu na środek. Dam sobie y, lampki. Tu dam może lampkę serce. A tu dam lampkę gwiazdkę. Okej, i więc może tu damy lusterko do tego. I toaletkę. Dywan może dam. Nie, po co dywan? No to na razie tak jest domek i może jakiegoś kotka damy? Damy go, żeby sobie tu spał. O, no i ładnie wygląda. No to więc idziemy zobaczyć sobie, czy mamy coś w lodówce.
Możecie mi proponować w komentarzach, jak, w jakie gry mam zagrać i, i ja przejdę. Może ja przejdę, może po prostu to jest jakaś taka gra podobna do Brookhaven, może jakiś obby. Dawajcie pomysły. Dobra, no to więc idziemy sobie coś kupić. Tu, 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 tu. Idziemy sobie kupić zakupy. I po zakupach idziemy spać. I tyle. Tylko jest dwunasta wieczorem. Już nie wiem, czy zdążę. A tam trudno. Jak coś, to sobie zasnę o trzeciej w nocy. Dajemy, dajemy. Jedziemy, jedziemy. Sobie może prędkość zwiększę. Jakaś osoba do mnie wsiadła. O nie. Jeszcze raz dać tam auto. Tylko szybko, bo zaraz wejdzie. No nie właź do mnie. Oj, wlazła. Dobra, trudno, niech se siedzi i taki do sklepu. Niepotrzebna mi. Okej. Więc idziemy sobie do sklepu. Co kupujemy? Nie wiem. No tu sobie kupimy bananka, pizzę, yy, jabłko, różne Doritosy. Dwa kolory są dobre, bo myślałam, że jest jeden. Loda, mleko. To jeszcze mogę dać, że kanapkę. Dobra, no i to wszystko. Czekolady sobie wezmę. Nie, tylko jedną, dwie. Bierzemy sobie to. Dobra, no to już mamy zakupy zapłacone. Wkładamy do bagażnika. Dobra, niby już w bagażniku. Chodzimy. O nie, nie wsiadło. To idziemy do domu. Która? Druga jest? No dzień jest. To idziemy. O nie, wjadę w słup. Okej, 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 okej. Trudno, usunie się auto. Biorę. Usuwam auto, żeby nikt mi nie wszedł. Otwieram drzwi. Okej. Wsadzam sobie do lodówki. Okej. To może się przebiorę w piżamy. Tylko nie wiem, czy dam radę bez tej bluzy. Ja będę musiała z bluzą spać. Dobra, no to może coś założę piżamowego, żeby pasowało. Dobra. To tak się ubrałam, tylko teraz trzeba czekać. Ej, ona mi wyszła. Zbanuję ją.
Zmarnuję. Upuść. Dawaj ją. Gdzie ona polazła? A ta! Co on? Co im jest? Niech sobie wychodzą. Trudno. Żeby czekać sobie teraz na noc. Nie wiem, co porobimy. Muszę to usunąć. Dobrze, limit przedmiotów w domu jest. Mm, co to jest? Yy. I czemu? Można jeden? Aha, czyli to jest takie do tego. Dobra, to już chyba idę się kłaść. Pluszaka? Nie, nie biorę pluszaka, wezmę sobie kotka. Nie tego, tego. Dobra. Która jest godzina? Czwarta. To tak do spania. Idę yy, gasić światła. No, ciemno nawet jest chyba, żeby mi, nikt mi się do domu nie wkradł. Bo, te, bo oni to dziwni byli, chyba się teleportowali do innego domu. Jak tak poszli. Okej. Więc jeszcze tylko gdzieś trzeba zgasić światło. Tu. To jeszcze, oj, to ja jeszcze tu posprawdzam, czy są wszystkie światła zgaszone. Dobra, już wszystkie światła są zgaszone i idę spać. Dobranoc.